Witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj nie jedziemy sami, także jest sukces. Jedziemy sobie z jedną osobą, która jedzie za mną. Zaraz się ukaże może. Także jedziemy sobie na te mini podjazdy, co byłem już nieraz na nich i potem mamy jechać na takie większe. Chociaż nie wiem, czy je spróbuję, bo dwa są naprawdę takie, że markowce miały problem z wyjechaniem, także nie wiem, czy będę próbował. Zobaczę. Ale jednego na pewno spróbuję, bo wiem, on jest taki on do wyjechania, ale nie wiadomo, bo strasznie mokro jest u nas. Bajoro jest tragiczne, dużo lało, także nie jest ciekawie. No i co, zachęcam do zostawienia subskrypcji, lajka, komentarza. Będą filmiki, wiadomo, co tydzień we wtorek. Staram się robić trochę ciekawsze treści, bo też nie ma sensu nagrywać byle czego, także dzisiaj akurat się złożyło, że chyba będzie jeszcze jedna osoba, także będzie nas trzy, troje, chyba tak, chyba będzie jedna osoba, no nie wiem, zobaczymy. No i co? Na Instagrama wiadomo, tu gdzieś się wyświetli, zapraszam. TikToka też tu gdzieś się wyświetli, zapraszam. Ostatnio filmik dałem na temat kanału, także można wejść, obczaić, znaczy no wejść. Ci, co oglądają filmy, to wiedzą, że nagrywam, także no. Ale na TikToka można wejść, jak będzie fajnie, to będę też na TikToka wrzucał jakieś rzeczy. No i co, tu będzie TikTok, Instagram. Oj, woda troszkę duża na rzece, żeby sobie trafić kolejne. Tu jest taka skarpa. Dobra. Dobra, ja przyjechałem. A jak tam Tomasz? Tomasz, to jest Tomasz. Przejedzie. Na chillku. Patrzę, bo ślizg mam tak zrobiony. O, ale dał. Byle jak, także mam nadzieję, że nie odpadnie. Znaczy no, jak odpadnie, to i tak nowy muszę zamówić, także niech se odpada jak chce. Dobra, no to widzimy się pewnie gdzieś bliżej podjazdów, bo też nie ma sensu nagrywać byle czego, także no. Wow, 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 wow. Ale miodu, miodu dużo. Dobra, to do zobaczenia. My już dojeżdżamy sobie, jeszcze kawałeczek i będziemy już na podjazdach. Znaczy no podjazdach no. Bo jeśli można tak to nazwać, no to będą podjazdy. Bardzo małe, ale będą.
Też za niedługo będzie fajny filmik, znaczy fajny filmik, będą fajne filmiki, bo zaczniemy jeździć na kółko. Kolega będzie wracał po kontuzji, także będziemy jeździć na kółko, a z kółka filmiki lubią się przyjmować, także kółko jest fajne. No i co, będziemy zaraz sobie podjeżdżać, nie wiem, czy Tomasz będzie próbował. Zobaczymy. Może będzie próbował. Namówimy go na pewno. Albo ja jego maszyną spróbuję, zobaczymy. Zależy, jak będzie. Ostatnio byłem, było troszkę mniej wody i wyjechałem, a dzisiaj, ale myślę, że też wyjadę dzisiaj. Tak mi się przynajmniej zdaje, no nie wiem. Kurde, nawet nie wiem, czy... Myślałem, że GoPro się <laughs> wyłączyło, ale nie. Działa. Tak, teraz będziemy wjeżdżać od innej strony, ponieważ nie chcę mi się tam jechać. Tutaj przyjadę. Chyba tak. Albo dobra, jadę tu. Nie wiem, czy tu przyjadę, dobra. Na spokojnie. Dawaj na chillku. Zahamujesz, no. Jak nie, to tam potok jest, to nic takiego. Jak coś, to tylko potok jest, to tam się zatrzymasz i tak na dole. Dawaj, to wygląda źle, ale nie jest aż tak źle. Byleby mu nogi nie brakło, bo jak braknie nogi, to będzie kasacja. Dawaj, zjeżdżaj! A, tak, no to o tym myślałem. Że tak zrobić. Myślałem, że będziesz sprowadzał go. Myślałem, że go będziesz sprowadzał. Jak pewien zawodnik, taki, który by tak zrobił. No. Nie było aż tak strasznie. Dobra, teraz lecimy elegancko tutaj. Moje ślady jeszcze są, nikt tu więcej nie był. W sumie to tylko ja tu jeżdżę. <laughs> Nikt więcej tu nie jeździ, także fajnie. Piri, piri, piri. Dawaj! Dobra, jedziemy tak jak ostatnio w lewo. Na chillku. Myślałem, że będzie gorzej, nie jest tak źle.
To najgorzej ruszyć, bo tu bajoro. Wyjeżdżasz?
Co?
Wyjeżdżasz? Możesz prosto, nie musisz tu jak ja, bo tu gdzie ja to jest trochę ciężej. Prosto, tylko jak chcesz większy rozpęd, to tam jedź, bo tam jeszcze nie jest wyjeżdżone. Bo tu nie mogłem ruszyć. Dawaj, ja cię nagram.
Co?
Zatrzymam się tam w połowie i cię nagram.
Nie.
Dawaj, dawaj. No i elegancko. To muszę się jakoś tu zatrzymać. No dawaj. No spokojnie wyjedzie. Ja żebym jedynką jechał, żebym wyjechał to. Znaczy no, wyjechał, żebym tu aż dojechał to. Takiego kuzyna małego. 5 lat ma, co jeździ motorem i tu wyjeżdżał. No prawie wyjechał, tu nie dał rady, ale nie powiedziałem mu jakim biegiem, może byś wiedział. Na spokojnie. On się obawiał. Na chillku. To wiem, że to tak wygląda, jakby było nie do wyjechania, ale to jest na spokojne. A tu jest taki winowajca. O tu właśnie. Który ostatnio mi felgę prawie zniszczył. Bo w niego walnąłem, ale na razie jest git. Tu kiedyś wyjeżdżałem też tam. Ale to taki bez sensu trochę podjazd, bo tam kamieni dużo jest. I nie ma jak się ustawić za bardzo. Dobra, ja jadę teraz tam. Kurna, za mało obrotu mam. Deklasacja. Jadę jeszcze raz. Kurna, mam za mało obrotu, muszę jednak zwiększyć, bo mnie to denerwuje. Jak Billy Bolt wczoraj na tym, na Super Enduro. No ja cię, ale Billy Bolt.
Zabiłbym się.
Ale go zławiło.
Zabiłbym się. Kurde. Ja się obsrałem trochę. Już myślałem, że walnę w to drzewo z tej siły. Bo ja tam wyskakuję i mnie go zdławiło. O! Ktoś jeździ. Próbujesz jeszcze raz? Nie? A nagrałeś mi fajnie? To będzie z dwóch perspektyw na filmiku. Dobra, teraz jeszcze tego tu wyjadę i... A ty... No, jak nie chcesz zjeżdżać, to możesz tu być.
Tam mam jechać na prostej
No, tam wyjedź, gdzie my zjechali. No, tam wyjedź, no. No spokojnie, tam nie ma nic strasznego. Dobra, ja sobie tu jeszcze spróbuję. I to by było na tyle. O nie! Zgubiłem gumę. No teraz to już po gumie, mi się nawet nie chce szukać. Pewnie wpadła tam gdzieś. Dobra, jestem.
Czekaj.
No jedziemy sobie już na mini potok, na którym byłem ostatnio i nie próbowałem, bo byłem sam. Dzisiaj mam zamiar spróbować, także będzie fajnie. Mieliśmy jechać jeszcze na takie większe podjazdy, ale nie wiem, czy pojedziemy. Zobaczymy jak z czasem, bo za niedługo też będzie się robić ciemno. Także no, jedziemy sobie teraz na ten potoczek. Byłem tu już ostatnio, bodajże w ostatnim odcinku chyba. Albo nie? Tak, w ostatnim odcinku chyba. Mi się wydaje przynajmniej. Także już możecie kojarzyć to miejsce. No i co? Będziemy jechać po błotku. Wow! Jedzie, jedzie, Tomasz jedzie. Kurna, jakie bagno. By nie zaliczyć gleby, bo będziemy mokrzy. Dobra, jest git, jest git. Pyk, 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 pyk. No bo tu...
Ale no spokojnie, tędy jechałem. O! A ja chyba tu jechałem. Ale mi się wydaje przynajmniej. Trochę ślady zostały. Wow! Ale kurde, ten pień. Dobra, już jesteśmy na w miarę normalnej drodze. Kiedyś jak nie będzie tu wycinki już, to może przyjedziemy sobie ten las tam potestować, czy nie ma nic ciekawego. Bo tutaj kiedyś jeździliśmy, to były dosyć ciekawe rzeczy, także zobaczymy. Wow! Trochę boję się tu zadupcać, bo tu pełno leży takich właśnie pod liściami kawałków drewna i nie chcę zaliczyć solidnej gleby. Nie będzie fajnie. O, sarenki! A, se lecą. Robią podjazd tak jak my. Poszły. O i tam kolejna. Elegancko. Tu też fajny potok, mówiłem w ostatnim odcinku. Ale wycinka. Wycinka to jest największy problem. Bo dużo teraz leśniczego... O, kolejne. Dużo leśniczych może być teraz. Także w miarę nie chcę tu bobrować. Widoczek. Miał jeszcze jeden kolega dojechać do nas, ale nie wiem, czy dojedzie, bo właśnie chyba nie zdąży. I dlatego też nie pojedziemy na te raczej podjazdy, o których mówiłem, bo we dwójkę na przykład nie za bardzo chcę. Bo za mało gleb będzie we dwójkę. Także nie wiem, zobaczymy jak z czasem, zobaczymy też ile nagrałem tych wszystkich filmików, żeby jakoś to w kupę się zeszło. Wiadomo, we wtorki o 19 odcinki. Staram się teraz wspierać ekipę, jakieś grubsze odcinki robić i mówię, no pewnie będzie kółko za niedługo, będziemy zaczynać jazdę na kółko, więc będzie też ciekawiej, bo już w miarę kolega wraca po kontuzji, także myślę, że w nowym roku już będą odcinki z kółka, także widzimy się już na tym potoczku. A, cosik Tomasz próbuje. Nie, cosik będzie z tego może kiedyś. Kurde. A, cosik będzie kiedyś z tego.
Wow, ale poszedł teraz. Tomasz jedzie, jedzie. O, pieski. Ten jeden pies kiedyś mi... One nie wiem czemu wychodziły na dach tego domu. I kiedyś skoczył mi przed koło. Prawie zaliczyłem glebę, ale nie było tak źle. Ale kurde, o tu mi wyskoczył dokładnie. Dokładnie tutaj. I to tak dosłownie w niego prawie uderzyłem. Może z 5 centymetrów się minąłem. O, może ten kolega tutaj, co mieszka, pojeździ z nami. Miał jeździć, ale umył motor i mu się nie chce. Ale może go wyciągniemy. Zobaczymy. Nie wiem, Rusek stoi, zajeżdżamy. My już będziemy jechać właśnie na ten potoczek. Mamy próbować, także będzie fajnie. O, tu kolega ruskim rył. Bo ostro widzę. Będziemy próbować. Kiedyś tu mieliśmy taki mini alator budować, ale chęci małe. I nikomu się nie chce, także tak. Dobra. O, dalej jest zaspa. Ale ciul tam. Może przejdzie.
Nie ma szans.
Tak, są szanse, tylko tam bardziej. Ja próbuję chyba.
Czekaj, ja go oprę i będę patrzył.
To ja zjeżdżam na dół. Albo dobra, poczekam. Poczekam, poczekam. Ej, coś ci bije, ale to nie jest nic w silniku raczej. To raczej coś bije o silnik.
Co?
Mi się wydaje, że coś jest odkręcone i tak bije. Bo to dziwne, że aż tak głośno biło. Korba by chyba tego mogłaby w sumie.
Nie no, korba to tak bardziej puka, tak wiesz.
No on tak puka i on tak słychać, a to tak bardziej ci bije, coś obija o coś. Jadę, spróbuję na lewo. Najwyżej mnie będziesz wyciągał.
No.
Nagrywa się? Nagrywa się.
Kameruję.
Dobra, Paweł będzie skakał. Czekaj, dwują.
Dwują, dwują, no.
Czekaj, teraz jest lód. Nie, teraz mam dwóje, tak? Tak. Dygam się, że się wydupcę, ale dobra, raz się żyje, no nie? Ej! Nawet tu bym wyjechał. Bo jak od tej strony widzę, to tu nie ma dużej zaspy.
Ło, jaka zaspa, ja cię pierun! Widziałeś to?
Chłop, ja widziałem już nagrywę przez kierownicę. Ale on ma fajną mocinę teraz, Asix.
Bo się zaciera.
Serio?
Nie no, nie wiem, tak się śmieję. Ej, zjeżdżam teraz tu i tam piorę do góry. Albo sobie zjadę tu.
Jaką mocinkę ma kurde fajną teraz.
Nie wiem. Kiedyś taki nie miał, także...
To tak samo jak u mnie. Wcześniej u mnie była płaska, teraz się wyrobiła.
A ja kopnij w koło. Czujesz?
Co?
Jakie mam łożyska rozwalone?
Aha.
Mi się nie chce ich robić.
Nie, robię nie.
Mi się wydaje, że on łapie zacier. Billy Boy! Nie, tu wyjadę chyba. Na chillku. Możesz mnie nagrać.
Na snapa się normalnie.
Normalnie, tylko tak wiesz. Idzie. Dobrze. A to patyk myślę, co tak mi strzela?
Bye.
Wyjeżdżasz? Wyjedziesz. Jedynką wjedzie, ogień tu wyjedziesz. Tylko się ustawi. Fala maneta. To się kameruje tu masz, także musisz pokazać klasę.
Kameruję.
Klasę pokaż. A, ale to było dobre. Dobra, nagrywamy Tomasza. Się musimy gdzieś ustawić. Tutaj ustawimy motocykl. Jedynką dawaj.
Co?
Ustaw się. Ustaw się tak jak ja, jedynką faja. I wyjdziesz na spokojnie. Jak nie, to ci wyjadę.
Chyba już, nie?
Ja jestem Billy Bolt, chłopie. <laughs> To się mu puko.
Matko Chrystusowo! Tyś miał tu jechać!
Wiem.
<laughs> Ja już mówię amen, motor w powietrzu będzie. I dobrze, żeś to zrobił. Dawaj zjedź tu i teraz tu kita. Ty...
Nie, jadę tędy.
<laughs> Dobra.
Tam nie wjeżdżam.
Ale to było dobre. To ile się nagrywa, żeby za dużo nie nagrywać, bez sensownej...
Ale się zesrałem, chłopie.
<laughs> Ja już myślę, że ty leżysz.
Myślałem, że nie lecę.
Ja już myślałem, że ty nie wyjedziesz, tu nie ma szans. Także tak, widzowie. Aha. No nieźle. Tomasz wyjechał w bardzo fajny sposób. Można powiedzieć. Zrobił to idealnie. Piękna Asia. Bo tam kiedyś jeździliśmy w tamtym potoku, tam fajnie jest. Teraz taki dziadek przyszedł. <laughs> Dawaj jeszcze raz.
Oj, chłopie.
Tylko się ustaw tak jak ja, ale ci wyszedł, dwa mocy trochę. Ale dobrze, że nie odpuścił gazu, tylko żeś do odciny trzymał.
Kurde, chłopie, to było dobre.
Ej, wiesz jaki będzie ten miniaturka i odcinek?
<laughs> Już wiem.
Motor był prawie w powietrzu. Motocykl, przepraszam, motocykl.
Dobre to było.
Dawaj jeszcze raz.
Nie, to nie.
Tylko nie jedź tam, <laughs> tylko tu. Ja myślałem, ja nie wiedziałem, co ty robisz, patrzę, jedzie powoli, nagle kita do góry.
Ja też nie wiedziałem.
Nie, no to było dobre.
Ja się miałem tam obrócić, ale <laughs> już było za późno, to już jadę tam.
<laughs> Aś ty tam darcho, ty przecież jak super bohater tak leciał.
Ale będzie miniaturka, ty.
Miniaturka będzie dowalona. Nie no.
To było dobre, jest git.
To już nie jedziesz?
Nie.
<laughs> No to będziemy kończyć ten oto piękny odcinek. Tomaszu, zachęć do subowania.
Sub, like, wszystko, komentarz.
No, będzie więcej kontentu z Tomaszem.
Będzie więcej kontentu.
A content z Tomaszem jest piękny, bo jak oto widzieliście tutaj, nie wiedziałem, co się dzieje, ja myślałem, że on tu pojedzie. A on nagle kita tam do góry w pewnym momencie.
Bo tam miałem jechać, ale on tam nie chciał.
Także no. Tu będzie mój Instagram. Tomasza też damy za to, że tak ładnie zrobił, też będzie. Tu będzie mój Instagram, zapraszam Tomasza Instagram. Sub, like i co? Chyba na tyle.